Cześć, cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dla odmiany przychodzę do Was z drapingiem polskim. Mamy tutaj jedną zdrapkę Wielka Krzyżówka za trzydzieści złotych. Tutaj już cztery literki zdrapałem. Zostawiłem jeszcze tych literek dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Także praktycznie zdrapiemy ją całą. No i co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Jeszcze tutaj żadnego wyrazu nie utworzyłem. Również tutaj w bonusie jeszcze nic nie mamy, także wszystko przed nami. Trzymajcie mocno kciuki. Także wkład w dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych. Bardzo lubię tą krzyżówkę, także nawet jeżeli będzie pusta, to naprawdę, to naprawdę nic nie szkodzi. Tutaj jeszcze ciutkę przybliżymy, żeby było fajnie widać. I ewentualnie będę tutaj Was przesuwał, także trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapeczki i drapiemy. Tutaj mamy teraz literkę S, także zaczynamy od tej czerwo-, czerwonej, od zielonej i mamy tak osocze, skok, tutaj jeszcze mamy osad. Czy mamy gdzieś jeszcze S? Pewnie coś tutaj wszystko pomijam, ale na końcu jeszcze będę sprawdzał, także nie ma problemu. Mamy jeszcze tutaj odsiew. Teraz przechodzimy na drugą stronę i mamy tak smog, fax, impas, sun. Czy mamy gdzieś jeszcze? To chyba wszystko. W bonusach S nie mamy, także co, drapiemy dalej. Kolejna literka to literka G. I mamy tak, Mogilno, Pegas. Tutaj mamy jeszcze G, figura. Na samym dole jeszcze mamy Gil. O, jeszcze tutaj mamy magazyn. I to chyba wszystko. Także przechodzimy na drugą stronę. Mamy tak smog, Tutaj to wszystko, a w bonusach mamy tak, mamy literkę G, ulga. Dobra, lecimy dalej. Teraz mamy literkę P. Krzyżówka zielona, mamy tak, Pegas. Czy tutaj wyżej coś mieliśmy? Tutaj już więcej nie widzę. Krzyżówka czerwona. Mamy tak, pokora, impas, puma. To wszystko. W bonusach P nie mamy. Także co, drapiemy kolejną literkę. Teraz mamy Y. Y mamy bardzo malutko, także zdrapię drugą. Mamy teraz M, także szukamy M i Y. Mamy tak, Mogilno. Tutaj mamy M, Y, magazyn. Tutaj mamy M dwa razy, Dionizy. O, jeszcze tutaj mieliśmy komin. I to wszystko. Ta, teraz drapiemy krzyżówkę czerwoną. N mamy tak, judaizm, smok, Murcja. Tutaj mamy Y, Puma. I to wszystko. A nie, jeszcze mamy tutaj M. I to wszystko. Zobaczmy do bonusów. W bonusie mamy tak, azyl i max. To wszystko. Drapiemy dalej. Zobaczmy kolejne literki. Mamy D, może zdrapię drugą też. Mamy D I, także szukamy D I. Mamy tak, Ada. Tutaj mamy I, Mogilno. Tutaj również. Tutaj mamy D, Komin, Unik. E, jeszcze mamy tutaj I, figura. E, tutaj u góry czy coś nie przeoczyłem. Przechodzimy troszeczkę niżej i mamy tak.
Mamy tutaj I dwa razy, o nawet trzy, taki długi wyraz. Tutaj mamy D I, Dionizy, odsiew, Gil. Tutaj mamy jeszcze I. Czy mamy gdzieś jeszcze? Chyba już nie, także przechodzę do czerwonej. Tutaj mamy tak judaizm, impas. Tutaj mamy D. Tutaj również. O, nawet sporo mamy tej literki. I mamy również w lemoniada. I jeszcze mamy tutaj I, także to by było chyba wszystko. W bonusie mamy tutaj rewia. Mamy I, a literki D nie widzę, także drapiemy dalej. Teraz mamy literkę H i U, także szukamy takich literek. H i U. Mamy tak echo, cecha, unik, Suazi, figura. Dobra, przechodzimy niżej. I niżej chyba tutaj już, a tutaj zapomniałem, popatrzcie, mamy D, osad. E, ale teraz szukamy H i U. Tutaj już nie mamy, także przechodzę do czerwonej. Mamy tutaj judaizm, Jakub, Puma. Tutaj mamy H. To wszystko. Zobaczmy teraz do bonusów. W bonusie mamy U, ulga. H niestety nie mamy, także drapiemy dalej. Kolejna literka to literka O i Z. Także szukamy takich literek. Tutaj mamy tak Mogilno. Następnie mamy tak osocze, tutaj dwa razy O, mamy również Z, Troja, O, skok. Mamy tutaj pierwszy wyraz. Super. Tutaj sobie tak zaznaczymy. Mamy komin, demograf. Tutaj już muszę chyba przejechać niżej. Tutaj mamy tak osad, Suazi, brakuje nam tutaj A. Rok, mamy drugi wyraz. No, coś tutaj się zaczyna dziać pozytywnego. Następnie mamy tak Dionizy, N nas blokuje. No i to chyba wszystko. Także przechodzimy do czerwonej. W czerwonej mamy tak pokora. No tylko nas A tutaj blokuje. Judaizm. Izolda. Tutaj mamy o, smok. Mamy tutaj pierwszy wyraz. Super. Także no coś zaczyna się dziać. Yy, tutaj mamy jeszcze o, owca, okno, lemoniada. I czy mieliśmy... A, tutaj jeszcze mamy Z, R. R było, także mamy drugi wyraz. No super. Tutaj sobie tak zaznaczymy. Także tutaj to wszystko. Zobaczmy do bonusów. Mamy tak azyl i literki O nie było, także zobaczmy kolejne literki. Tutaj teraz mamy W i B, także no chyba tutaj sporo wyrazów nie będzie z tych literek. Zobaczmy. W i B. Mamy tutaj, o tutaj Z przeoczyłem. B mamy tutaj. No tak, K również przeoczyłem, także teraz będzie to wszystko wychodzić. Z również przeoczyłem. No sporo tych literek tutaj przeoczyłem. Szukamy W i B. Tutaj mamy tak odsiew. Czy mamy gdzieś jeszcze coś? No chyba to wszystko. Przechodzimy do czerwonej. Mamy tak Jakub, owca, Hmm, to wszystko. Zobaczmy w bonusach. Mamy tak B i mamy W. Także w dalszym ciągu nie wiadoma. Mamy ostatnią literkę. Zobaczmy, co tutaj mamy. I tutaj mamy literkę E. Także może ta literka nam coś tutaj zdziała. Szukamy literki E w pierwszej krzyżówce. Mamy tak echo, cecha, ocet, kelner. Tutaj Z nie zdrapałem, no ale teraz dodrapiemy te literki, które przeoczyłem. Tutaj mamy Pegas, no szkoda, że tej A nie było. Przechodzimy troszeczkę niżej i mamy tak elf. Tutaj mamy E. O również było, także mamy tutaj kolejny wyraz. Trzeci. Także tutaj, także tutaj nam brakuje jeszcze dwóch wyrazów. Szukamy dalej. Mamy tutaj E. Kwestarz. Z również pominąłem. Eee, I co? Mamy coś jeszcze? No chyba nie. Także co? Tutaj mamy skok, odsiew i trzeci wyraz to rok. Także mamy tutaj trzy wyrazy. Przechodzę teraz do czerwonej. Może tutaj coś się uda utworzyć. Ten trzeci wyraz. Mamy tak lemoniada, ren. I to wszystko. Także no niestety krzyżówka wygląda na przegraną w bonusie takiej literki. A nie, mamy tutaj rewia. No ale A niestety nie było. Także niestety krzyżówka wygląda na przegraną. Zobaczmy, co było w bonusie. W bonusie mieliśmy sześćdziesiąt złotych. No niestety się nam tutaj nie powiodło dzisiaj. Zobaczmy literki kontrolne. I literki niestety różne, także no niestety, chociaż powiem Wam szczerze, że tak czułem, że może być wygrana, bo tutaj fajnie się zaczęło nam układać. No ale niestety tutaj mamy dwa wyrazy, tutaj trzy, no i niestety krzyżówka przegrana, także tak niestety bywa. Mi się bardzo fajnie drapało, także naprawdę, tak jak Wam mówiłem, jeżeli ta krzyżówka nawet jest przegrana, to po prostu pół biedy.
Mam nadzieję, że Wam miło się oglądało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze pod filmikiem. Dzisiaj również ta łapeczka w ramach takiego pocieszenia. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. W kolejnym odcinku widzimy się w drapingu zdrapek belgijskich, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.